Witam serdecznie na kanale Bezawaryjnie. Dzisiaj poprawimy sobie masę w puncie. Ostatnio wymienialiśmy akumulator oraz klemy, ale musimy jeszcze poprawić masę. Jest taka przypadłość we Fiatach, że kabel masowy gnije i urządzenia elektroniczne zawodzą. Często nawet żarówki świecą gorzej. No i sama bateria zużywa się szybciej. Dlatego mamy taki oto przewód spawalniczy. Podłączymy sobie go do minusa, następnie do bloku silnika oraz do karoserii. Dzięki temu poprawimy połączenie, także zabieramy się do roboty. Mamy przewód, przewód musimy przygotować, przeciąć tą gumę tutaj z obydwu stron. Opaski termokurczliwe. Użyjemy sobie dwóch. I taki oto konektorek. Ściskamy i jest stabilnie. No to dobra. O kurwa. Jak tak będzie, to nam nie starczy.
Złotówka w plecy.
Złotówkę to kosztowało?
No.
O kurde.
Kurwa, kto mi odda te pieniądze? To trzeba mieć specjalną zaciskarkę, bo nie mamy.
A. No to widzisz. Nie trzyma się tak zarobiście. A czekaj, jakbym to młotkiem walnął? O. Patrz. Daj tu na tym.
Jaki młotek?
O patrz. Będzie się lepiej trzymać. Nie trzeba nawet lutować. <laughs>
Co żeś ty zrobił, to pokrzywiłeś wszystko.
Już wyprostuję. No i git.
Jest?
Patrz, teraz to się trzyma.
<laughs> Zbite młotki.
Trochę krzywo. Trochę to wyprostujemy trochę.
No ten podłóż sobie.
A.
To ci zaraz odpadnie, kurwa. To już odpada. Co?
No i jest, elegancko.
Może walsz trochę lutu.
Nie, moim zdaniem to lut już nic nie da. To się tak trzyma.
Ale odrobinkę, nie? Tutaj na końcówce. O.
W końcówce? No dobra, to dawaj jak chcesz.
Na pewności, żeby to może wypadnąć, nie?
No to dobra. Mamy lutowniczkę na gaz. Jeżeli chcecie recenzję tej lutownicy, to piszcie w komentarzach. Zrobię osobny film. No i dobra. Zaciskamy opaskę.
Może nie zacisło?
Mhm.
Może jeszcze drugie, tak? Żeby było solidnie.
Jest. Jest. No to dobra, dajemy drugą na to.
No jest. Trzyma się. Podłączać będziemy się pod tą tutaj śrubę. Wykręcimy sobie ją. Wyczyścimy. No i tutaj będzie fajnie nam przewodzić prąd. Następnie karoseria. Zrobimy sobie gdzieś dziurę tutaj. Teraz ten krótszy przewód. Przygotowane opaski. Przewody mamy już zarobione. Końcówki wstawione. Opaski termokurczliwe tak samo.
Punktakiem nabijemy.
Jedziemy z montażem. O, no jest. Dobra, teraz tutaj nakładamy przewody. To inaczej nie będzie. Ale siedzi. No, teraz siedzi solidnie. Ten. I teraz drugi.
Ja chyba...
No, w końcu. O. No już coś tam idzie. Jeszcze z tej strony. Od strony akumulatora. To. Nawlec. To. Podkładka. I tu. No i pewnie. Widzisz, jest wszystko.
Czekaj, to damy na górę? Przeskoczyć po trytytkach, wtedy, żeby mieć pewność?
Tak, tak, tutaj trytytką to przytwierdzimy. No i tak to wyglądało. Dołożyliśmy dodatkową masę. Przewód gruby tutaj do minusa. Trzyma się. Wszystkie połączenia są teraz bardzo tutaj dobrze przygotowane, wyszlifowane, więc nie ma prawa, żeby tutaj ten prąd nie przewodził. Jeżeli macie jakieś starsze samochody, to polecam zrobić taki zabieg. Czasami nawet człowiek nie wie, że coś się dzieje z samochodem, a winą jest właśnie masa. Także jeżeli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji i lajkowania i do następnego odcinka. Pozdro!